Czytając Kronosa można odnieść wrażenie, że trzy jego główne tematy Gombrowicza to seks, pieniądze i kłopoty ze zdrowiem. Czy to naprawdę najbardziej zaprzątało mu myśli?
Je pense que chacun d'entre nous,
Pieniądze są bardzo ważne dla każdego z nas.
l'argent, c'est toute la journée, c'est tout le temps. Et lui, comme il avait tout perdu, qu'il était très pauvre et qu'il ne savait pas gagner sa vie, la seule chose qu'il savait faire, c'était d'écrire en polonais.
Witold wszystko stracił i był bardzo biedny, a jedyna rzecz, którą potrafił robić, czyli pisanie po polsku, nie była bardzo przydatna w kraju, gdzie mówiono po hiszpańsku. Rodacy go uratowali, oferując mu pracę w banku.
Il a été sauvé par ses compatriotes polonais qui avaient une banque et qui
Pozwalali mu tam nawet pisać książki w godzinach urzędowania.
l'ont traité avec beaucoup d'indulgence parce qu'il écrivait son œuvre à la banque, il était insupportable, il voulait parler toute la journée.
A on zachowywał się wobec nich naprawdę nie do zniesienia. Więc wydaje mi się normalne, że miał rodzaj obsesji na punkcie pieniędzy.
Donc, si vous voulez, c'est normal qu'il ait été un peu obsédé par l'argent.
Ale niezależnie od tego, wydaje mi się, że on miał też obsesję na punkcie cyfr, porządkowania, robienia bilansów, sprawdzania.
Mais indépendamment de ça, je crois que c'était un homme qui était obsédé par les chiffres, qui était obsédé par les vérifications, par les bilans.
Zawsze wychodził od konkretnych informacji i jak na artystę twardo stąpał po ziemi.
C'était un homme, un vérificateur. C'était un homme qui réfléchissait à partir des éléments concrets.
Jeśli chodzi o pieniądze, zawsze mówił, że to naturalny temat.
Et d'ailleurs, quand vous lisez sa correspondance avec Jerzy Giedroyc, le directeur de Kultura, c'était deux pauvres immigrés qui n'avaient pas un sou.
Kiedy czytamy jego korespondencję z Jerzym Giedroyciem, obaj byli przecież dwójką biednych emigrantów, nagle widzimy, jak Witold domaga się swoich praw, jakby byli normalnym wydawcą i autorem.
Et tout à coup, Witold exigeait, il parlait des droits comme s'ils étaient deux personnes du monde libre qui ont beaucoup d'argent. Witold exigeait qu'ils soient payés, et M.
Gombrowicz domagał się pieniędzy, a Giedroyć mu płacił.
Giedroyc, M. le prince, comme disait Witold, et aussi, il voulait lutter contre la conception polonaise de l'argent, grand seigneur, généreux, qu'on jette l'argent par les fenêtres.
Witoldowi zależało na tym, żeby traktowano go normalnie. Nie cierpiał tego polskiego szerokiego gestu, wielkopaństwa, wydawania pieniędzy na prawo i lewo.
Non, lui, il était raisonnable.
A kwestie związane ze zdrowiem, on bardzo dużo poświęca miejsca swojemu zdrowiu. I mam wrażenie, że oczywiście chorował, tak? Zmarł dosyć młodo, ale często to są choroby w jakiejś mierze wyimaginowane, że tam był element jakiejś poważnej hipochondrii, obsesje na punkcie stanu zdrowia.
C'était les deux. C'est-à-dire qu'il était vraiment malade, mais comme je l'ai déjà dit, c'était des maladies, maintenant on dit psychosomatiques.
I jedno, i drugie. Był naprawdę chory. To były takie dolegliwości psychosomatyczne.
D'ailleurs, toutes les maladies sont psychosomatiques, mais elles deviennent après complètement physiques.
Zresztą wszystkie takie są, ale potem dotykają naszej fizyczności.
Prenez l'exemple de son... Il avait l'eczéma.
Cierpiał na przykład na egzemę, która potem przekształciła się w astmę.
Après, l'eczéma s'est converti en asthme, mais il avait déjà les poumons très faibles.
Miał bardzo słabe płuca, a przez lata palił 3 paczki papierosów dziennie.
Mais Gombrowicz, il a fumé 3 paquets par jour de cigarettes et donc ça a détruit complètement ses poumons.
Ponieważ kiepsko oddychał, to powodowało kolejne choroby i wciąż na coś cierpiał.
Et comme il ne pouvait pas respirer, ça D'autres maladies. Il était toujours, toujours souffrant.
Jego bratanek opowiadał mi, że to się zaczęło w dzieciństwie.
Il souffrait toujours de quelque chose.
Matka Witolda, która miała na jego punkcie absolutną obsesję, zachowywała się wobec niego jak kwoka wobec pisklęcia.
Et son neveu Joseph m'a raconté que sa mère était un peu obsédée avec Witold.
Więc element hipochondrii występował u niego, ale poza tym wciąż na coś chorował.
C'était le petit qu'elle adorait et elle le soignait trop. Mais en compensation, il était très endurant, il ne se plaignait jamais.
Był jednak niesamowicie wytrzymały i nigdy na nic się nie skarżył.
C'était sa force.
Ja zauważyłam też, że był zapalonym szachistą i że jakby łączył filozofię, spotkania literackie, myślenie głębokie o literaturze z zamiłowaniem do estetyki na wręcz takim mieszczańskim poziomie, bo poświęca dużo miejsca, by opisać Państwa nowe meble, to jak mościcie swoje kolejne domy. Także to też musiało zaprzątać mu głowę. Fotele, na przykład obicia na fotele.
Non, Witold Gombrowicz, comme je pense les grands artistes, il aimait beaucoup le jeu.
Gombrowicz, jak chyba wszyscy wielcy artyści, uwielbiał gry. Był bardzo dziecinny, kochał się bawić i niewiele mu było do tego potrzeba.
Il était très enfantin. Il aimait s'amuser avec des tout petits riens. Et avant, c'était la première fois de sa vie qu'il avait un foyer à lui.
Vence, gdzie zamieszkaliśmy razem, pierwszy raz miał swoje własne mieszkanie.
C'est lui, il était le chef de famille, c'est lui qui finançait son foyer, qui louait l'appartement, il s'est acheté une petite voiture que je conduisais.
Pierwszy raz był głową rodziny i pierwszy raz było go stać na zbytki. Kupił sobie malutki samochód, który ja prowadziłam.
Et donc, dans cette ambiance familiale, il a commencé à se comporter comme s'il était dans sa propre famille avec sa mère.
Ponieważ miał rodzinę, zaczął się zachowywać jak mieszczanin. Jego bratanek mówi, że on w ten sposób próbował odtworzyć atmosferę swojego dzieciństwa.
Son neveu m'a dit qu'il a reproduit la maison de sa mère. Donc, il s'amusait beaucoup avec ces détails pendant 5 ans. Et d'ailleurs, toutes nos petites disputes, c'était à cause de l'ameublement.
To zabawne, ale wszystkie nasze nieliczne kłótnie dotyczyły mebli.
Parce qu'il n'était pas pratique, il trouvait toujours des solutions fantastiques et qui étaient difficiles à réaliser.
On nie był zbyt praktyczny. Miał fantastyczne pomysły, które były trudne do zrealizowania, a ja się im sprzeciwiałam.
Et moi, je m'opposais. <laughs> Voilà, il était très amusant.
Miał prawo jazdy?
Mais non, mais il me menaçait d'apprendre à conduire
Oczywiście, że nie. Ale zmusił mnie, żebym prowadziła
Pani jeździła samochodem, tak?
quand je n'allais pas dans la direction où il voulait.
samochód.
<laughs> Non, je pense qu'il ne m'a jamais dit, mais maintenant j'ai compris que quand il était jeune, son père était riche et il avait une magnifique voiture Lancia italienne avec un chauffeur.
On mi tego nigdy nie powiedział. Ale teraz rozumiem, że kiedy był młody i jego rodzina była bardzo bogata, Gombrowiczowie mieli samochód z szoferem. I jemu też się to w końcu udało.
Mais Witold ne m'a jamais dit ça.
Mówiliśmy o stanie zdrowia Witolda Gombrowicza. Chciałem zapytać, czy właśnie te wspomnienia dotyczące jego stanu zdrowia związane z jego odchodzeniem, bo Kronos jest też dziennikiem jego odchodzenia. On opisuje, jak coraz bardziej choruje i przewiduje, że umrze za chwilę. Czy to są te najboleśniejsze wspomnienia z Kronosa?
Oui, parce que c'est C'est extrêmement triste de penser qu'il est mort à 64 ans, qu'enfin, après tant d'années, son œuvre était reconnue.
Tak, to bardzo smutne, jak się pomyśli, że zmarł mając zaledwie 64 lata i to w momencie, kiedy jego dzieła zdobyły światowe uznanie.
Il avait un peu d'argent, puisqu'il avait eu une bourse, un prix international.
Dostał wtedy kilka poważnych nagród, jego książki zaczęły się ukazywać w tłumaczeniach, wreszcie zaczęło mu się dobrze powodzić finansowo i żyliśmy bez specjalnych trosk.
On vivait comme deux petits bourgeois, comme ça, on s'amusait beaucoup. Et enfin, son œuvre était traduite, reconnue.
Odszedł, kiedy otwierało się przed nim nowe życie i mógł wreszcie cieszyć się swoją popularnością.
Donc, c'est très triste de quitter la vie quand justement elle commence pour lui à recevoir comment dire, cette reconnaissance, pour me répéter.
Ale Gombrowicz akceptował swoje przeznaczenie. Mówił mi często, że jego literatura jest związana z jego chorobą.
Mais Gombrowicz acceptait son destin. Moi, il me disait toujours que sa littérature, c'était lié à sa maladie.
Rok przed śmiercią powiedział mi: nie sądzę, że umrę tak szybko, bo moje dzieło nie jest jeszcze znane tak, jak powinno.
Et il m'a dit, l'année avant de mourir, je ne pense pas que je vais mourir tout de suite parce que mon œuvre n'est pas assez reconnue.
Bo to jest też bardzo ważny wątek tej książki, że Gombrowicz, który dziś jest uznawany za geniusza i jest absolutnym klasykiem, tam na każdej stronie walczy o uznanie, walczy z wydawcami, walczy o to, żeby ktoś o recenzję, o to, żeby ktoś o nim usłyszał za granicą.
Recenzje?
To jest nieustanna walka. To jest dziennik walki o istnienie pisarza też.
Absolument, parce que Gombrowicz n'a jamais caché que son ambition est immense.
Zdecydowanie tak. On nigdy nie ukrywał swoich wielkich ambicji.
Il avait une ambition d'artiste.
Jak wszyscy wybitni artyści, nie stawiał sobie w tym żadnych granic.
Je pense que les grands artistes ont une ambition de Dieu, satanique d'une certaine façon, parce que c'est l'esprit.
To były ambicje boskie wręcz, a może szatańskie. Chciał przez literaturę zbliżyć się do absolutu, więc to było normalne, że nie myślał o swoim małym, osobistym szczęściu, bo ważniejszy był dla niego wymiar duchowy.
Ils veulent être toujours de plus en plus proches de Dieu, quoi. Ce sont des créateurs.
Mógł żyć jak mnich, ale uważał, że jego dziełom należy się uznanie i popularność.
Gombrowicz, il pouvait vivre comme un moine, ce n'était pas un problème pour lui. Mais son ambition spirituelle comme artiste était immense.